Witajcie kochani, zapraszam Was na przegląd do sklepu Pepco i na początek mam dla Was kolejną perełkę z morskiej kolekcji i tym razem jest to poduszka w kształcie muszelki. No wygląda prześlicznie, do tego wykonana jest z takiego przyjemnego materiału. Ma też fajne wypełnienie, ponieważ w środku mamy taką gąbeczkę. Kosztuje ona trzydzieści złotych, a wymiary to trzydzieści pięć na czterdzieści sześć centymetrów. Kochani, w dzisiejszym odcinku z tej kolekcji będę miała dla Was jeszcze jedną poduszkę, przepiękne kosze, a nawet dywanik. Oprócz tego na sklepie znalazłam nową szafkę nocną, przepiękne tace, a pod koniec filmiku będę miała dla Was wieszaczki na szczoteczki. Więc kochani, oglądajcie do końca, a jeśli filmik Wam się spodoba, to nie zapomnijcie zostawić mi łapki w górę. A teraz zapraszam na półeczki. Kochani, z tej kolekcji mamy jeszcze jedną ozdobną poduszkę, tym razem taką bardziej klasyczną, kwadratową, ale z przepięknym wzorem. Ona również kosztuje trzydzieści złotych i jest nawet spora, bo wymiary mamy tutaj pięćdziesiąt na pięćdziesiąt centymetrów. Wykonana jest z takiego mocnego, szorstkiego materiału i ona w sumie bardziej pasuje mi na taras albo balkon niż do domu. A na dole kolejna perełka z tej kolekcji są to kosze, które mają fajny kształt, bo są okrągłe, wysokie, do tego jeszcze mają takie dwa uchwyty. Mamy tutaj takie trzy paseczki, fajne połączenie kremowego i niebieskiego, a środeczek to tak jakby połączenie tych dwóch kolorów, fajnie to wygląda. Dostępne mamy trzy rozmiary, ten jest akurat najmniejszy, kosztuje trzydzieści złotych i ma wymiary dwadzieścia trzy na dwadzieścia. Mamy jeszcze średni, który kosztuje czterdzieści i ma wymiary dwadzieścia dziewięć na dwadzieścia cztery, a największy kosztuje pięćdziesiąt złotych i ma wymiary trzydzieści trzy na dwadzieścia cztery. Takie kosze Wam się idealnie sprawdzą na osłonkę, na doniczkę, tylko pamiętajcie, żeby je zabezpieczyć folią. Do tego fajnie je sobie na przykład tak postawić koło kanapy i dać do nich dodatkowy koc. Chociaż na TikToku też widziałam, że dziewczyny w takich koszach trzymają zabawki dla pieska albo kotka. Kochani, w Pepco pojawiły się kolejne szafki nocne i tak jak te wcześniejsze, one również są na takich drewnianych półeczkach. Mają białą szufladę, ale są całe w kolorze jasnego drewna. Do tego też mają półeczkę. Kosztują dziewięćdziesiąt złotych, a wymiary to czterdzieści na trzydzieści na pięćdziesiąt centymetrów. Pojawiły się też nowe zegary ścienne, które mają białą tarczę, ale dodatki i ramę mają w kolorze złotym. Kosztują dwadzieścia złotych. A obok mamy okrągłe tace, które są drewniane, fajny taki ciemnobrązowy kolor. Dostępne są w dwóch rozmiarach, to jest akurat mniejsza, kosztuje ona dwadzieścia złotych i średnicę mamy tutaj trzydzieści centymetrów, natomiast większa kosztuje trzydzieści złotych i średnicę ma trzydzieści osiem centymetrów.
Oczywiście nie mogło zabraknąć też nowości z kolekcji White Lotus i pojawił się cudny kocyk, który ma dokładnie ten sam nadruk, co mamy na poduszkach z tej kolekcji, więc możecie sobie stworzyć bardzo ładny komplet. Kosztuje on dwadzieścia pięć złotych, rozmiar ten standardowy dla Pepco, czyli sto trzydzieści na sto siedemdziesiąt centymetrów. Na drugim stojaczku z tej kolekcji znalazłam jeszcze metalowe tace, które są w takim ładnym zielonym kolorze. Do tego, jak widzicie, mamy tutaj taki wzorek, który jest wypukły. I to jest chyba powtóreczka z tamtego roku, ponieważ rok temu mieliśmy bardzo podobne tace, tylko nie pamiętam, czy ten wzorek był taki sam. Z tego co pamiętam, one były jeszcze dostępne w kolorze różowym, więc ciekawa jestem, czy w tym roku też się pojawią. Kosztują one trzydzieści złotych, a średnicę mamy tutaj czterdzieści centymetrów. Pojawiły się też nowe dywaniki i one są akurat z tej morskiej kolekcji. Są wykonane z fajnego materiału, bo są takie plecione w kolorze kremowym i do tego mają tutaj taki szaro-brązowo-czarny wzorek. Niestety jest to nadruk i moim zdaniem jest to minus, ponieważ no, ten wzorek może się wytrzeć, ale z drugiej strony, jak widzicie, on jest taki postarzany, więc nawet jak się troszeczkę wytrze, to nie będzie tego po prostu widać. Z drugiej strony on jest cały kremowy i możecie zobaczyć, jak on jest wykonany i powiem Wam, że cały kremowy by mi się o wiele bardziej podobał. Ciekawa jestem, czy takie się pojawią. Bez tego wzorku może nawet będą tańsze. Kosztuje on pięćdziesiąt złotych, a wymiary mamy tutaj osiemdziesiąt na sto dwadzieścia. Mamy też nowość na poduszkach na krzesła. Tym razem pojawiła się zielona z takimi różowymi tulipanami. No wygląda prześlicznie. Kosztuje siedemnaście złotych, rozmiar ten standardowy, czyli czterdzieści na czterdzieści centymetrów. No i oczywiście duży plus, że mamy tutaj wstążki. A na kuchni znalazłam nowe dzbanki, które są szklane. Do tego mają uchwyt, pokrywkę, a w środku mamy sitko. Kosztują one piętnaście złotych i pojemność mamy tutaj jeden przecinek pół litra. Takie dzbanki Wam się idealnie sprawdzą na wodę, na przykład do tego sitka możecie sobie dać pomarańcze, cytrynę i miętę i będziecie mieli taką lemoniadkę. A teraz, kochani, hit dla dzieci. W Pepco pojawił się nowy lunchbox, który nie dość, że ma taki fajny żółty kolor, to jeszcze mamy tutaj zestaw sztućców, ale oprócz tego w te dwa pojemniczki, które tutaj mamy, mają osobno pokrywkę, do tego jeszcze jeden pojemniczek ma przegródki. No powiem Wam, że tak wypasionego lunchboxa jeszcze dawno nie mieliśmy, a cena kosztuje on tylko osiem złotych.
A propos lunchboxów, to pojawiły się też sztućce w takim małym etui. Kosztują tylko osiem złotych. No i tutaj mamy jeden komplet, czyli łyżkę, widelec i nóż. Do wyboru mamy je w kolorze zielonym albo brzoskwiniowym. A na koniec znalazłam jeszcze perełkę do łazienki. Mamy, kochani, wieszaczek na szczoteczki do zębów. Są bardzo fajnie wykonane, do tego kosztują tylko trzy złote. Do tego z tyłu mamy przystawkę i dzięki temu możemy sobie je przymocować gdzie chcemy i nie musimy się martwić, że uszkodzimy sobie kafelki. Do tego mamy naprawdę sporo wzorów do wyboru. Mi osobiście najbardziej spodobała się żabka albo świnka. Kochani, na tym zakończymy ten przegląd. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Zapraszam Was też na wczorajszy przegląd z Pepco, gdzie mieliśmy przepiękne filiżanki w kształcie kwiatka. Oprócz tego pojawił się nowy kosz na owoce oraz nowa solniczka i pieprzniczka. Ale hitem odcinka oczywiście jest wyprzedaż, która zaczęła się w Pepco i też mam już tam dla Was kilka perełek. Więc kochani, jeśli nie widzieliście tego przeglądu, to gorąco Wam polecam. Kochani, jak tam Wasze przygotowania do świąt? Powiem Wam, że mnie już totalnie pochłonęły. Miałam w tym roku nie szaleć, no ale oczywiście wyszło jak wyszło. Kochani, wysyłam Wam dużo wsparcia i siły. Życzę Wam też cudownego wieczoru i do usłyszenia w kolejnym odcinku.